Moja siostra to rodzina. Potrzebowała pieniędzy. Mój mąż wyszedł z siebie. Patrzyłam na rozbitą świnkę skarbonkę. Za mną drżący głos mojej córki. Ale to była moja. Ale tego wieczoru, gdy otworzyłam szufladę, prawda uderzyła mocniej, niż byłam gotowa przyjąć. Nazywam się Katarzyna Nowak. Mam 29 lat. Moje życie było kiedyś spokojne, ale ostatnio czuję, że każdy dzień zaczyna się i kończy w wirze napięć. Kiedy dom, któremu kiedyś całkowicie ufałam, stał się miejscem, gdzie czuję się najbardziej zagubiona, wydarzyły się rzeczy, które sprawiają, że zastanawiam się, jak mam spojrzeć w twarz sobie czy mężowi, którego kochałam i któremu wierzyłam przez tyle lat. Ale najważniejsza jest moja mała córeczka Zuzia, która właśnie skończyła 5 lat. Jest jedynym światłem w tych ciemnych dniach. Mój mąż, Michał Nowak, ma 32 lata. Jesteśmy razem od 7 lat, małżeństwem od 6. Poznaliśmy się pracując w firmie finansowej w Krakowie. Wtedy to Michał o mnie zabiegał. Dawał mi poczucie bezpieczeństwa i romantyzmu, o którym marzy każda dziewczyna. Ale po ślubie rzeczy powoli zaczęły się zmieniać, szczególnie gdy jego młodsza siostra Ania, obecnie 22-letnia, zaczęła częściej pojawiać się w naszym życiu rodzinnym. Ania, najmłodsza siostra Michała, jest o 7 lat młodsza ode mnie. Michał zawsze był wobec niej nadopiekuńczy od dziecka. Zanim wzięliśmy ślub, nie przeszkadzała mi jego szczególna troska o nią. Nawet myślałam, że to miłe, że są tak blisko. Ale po zamieszkaniu razem zaczęłam zauważać problemy, których nigdy się nie spodziewałam. Ania odwiedzała nas o każdej porze bez uprzedzenia, zachowując się, jakby nasz dom był jej własny. Często przychodziła z pustymi rękami, bez uprzejmego powitania czy jakiejkolwiek oznaki wdzięczności. Na początku starałam się być cierpliwa, mając nadzieję, że wszystko się ułoży, ale za każdym razem, gdy Ania przychodziła, oczekiwano ode mnie przygotowania posiłków dla wszystkich bez żadnej pomocy. Michał nigdy mi nie współczuł. Zamiast tego ciągle bronił siostry, mówiąc, że powinnam zrozumieć, bo Ania mieszka sama, daleko od domu i potrzebuje miejsca, gdzie może czuć się swobodnie. Ale co ze mną? Czy ja nie zasługiwałam na komfort we własnym domu? Od narodzin Zuzi ograniczyłam godziny pracy, żeby mieć więcej czasu na opiekę nad nią. Jednak nawet praca na pół etatu zajmuje znaczną część mojego czasu. Michał zdawał się nie dostrzegać presji, pod jaką byłam. W dni, gdy pragnęłam odpoczynku, Ania niespodziewanie się pojawiała, przynosząc ze sobą niewypowiedziane żądania, których nie mogłam odmówić. Stopniowo czułam się jak służąca we własnym domu. A najbardziej bolesne było patrzenie na Zuzię, zawsze grzeczną i starającą się zwrócić uwagę ojca, tylko po to, by być ignorowaną, gdy Ania była w pobliżu.
Te drobne zmiany narastały dzień po dniu, zamieniając się w stały, tlący się smutek. Nie wiedziałam, jak długo jeszcze wytrzymam. Ale też nie chciałam, żeby Zuzia wyczuwała napięcie. Więc ciągle powtarzałam sobie, żeby wytrzymać jeszcze trochę, czekając na odpowiedni moment, by wszystko rozwiązać. Jednak życie nie pozwoliło mi dłużej czekać. To, co wydarzyło się potem, zmusiło mnie do zmierzenia się z surowszą rzeczywistością, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałam. Był zimny, zimowy wieczór. Właśnie skończyłam przygotowywać kolację dla rodziny, a Zuzia radośnie układała swoje ulubione zabawki na małym stoliku przy salonie. Długi dzień pracy i opieki nad Zuzią zostawił mnie wyczerpaną. Ale uczucie siedzenia z córką i oglądania jej szczęścia było emocjonalnym lekarstwem, które zawsze pomagało mi znaleźć równowagę. Wtedy zadzwonił dzwonek. Nawet nie musiałam patrzeć, żeby wiedzieć, kto to był. Jak się spodziewałam, Ania pojawiła się bez zapowiedzi. Weszła, jakby była u siebie, bez powitania czy podziękowania. Gdzie Michał? Właśnie wróciłam z galerii i muszę mu opowiedzieć o dzisiejszym dniu. Wykrzyknęła głośno, nawet nie spojrzawszy na mnie czy Zuzię. Michał wyszedł ze swojego domowego biura. Jego twarz rozjaśniła się na widok siostry. Pośpiesznie podszedł, by ją przywitać, jakby nie widzieli się od wieków, choć odwiedziła nas zaledwie kilka dni wcześniej. Westchnęłam cicho i nakryłam dodatkowe miejsce przy stole dla Ani, choć nikt mnie o to nie prosił. Gdy wszyscy usiedli do jedzenia, nie czekali na mnie. Michał i Ania byli już pogrążeni w rozmowie o nowych markach projektantów, podczas gdy Zuzia cicho jadła, patrząc na mnie, jakby pytała: dlaczego tata ze mną nie rozmawia? Później, gdy zmywałam naczynia, Michał nagle zawołał z salonu: Kasiu, wyjdź i kup tort czekoladowy dla Ani. Mówi, że ma na niego ochotę. Zamarłam na moment i spojrzałam na zegar. Była prawie 21:00, na zewnątrz było lodowato, a Zuzia musiała niedługo iść spać. Michał, jest naprawdę późno. Czy to nie może poczekać do jutra? Starałam się zachować spokojny ton, ale Michał natychmiast się zirytował. Zawsze tak masz. To tylko drobiazg, a ty robisz problemy. Ania niewiele prosi. W gardle stanęła mi gula, ale nie chciałam przestraszyć Zuzi. Niechętnie wzięłam płaszcz i postanowiłam zabrać ją ze sobą. Nie chciałam, żeby została w domu otoczona napięciem. Po drodze do cukierni Zuzia próbowała mnie pocieszyć swoim niewinnym głosem.
Mamo, jaki jest twój ulubiony tort? Myślę, że powinnyśmy wziąć taki z dużą ilością truskawkowej polewy, żeby było wesoło, powiedziała radośnie. Uśmiechnęłam się do niej słabo, próbując ukryć zmęczenie. Kiedy wróciliśmy do domu z dwoma tortami, jednym dla Ani i jednym dla Zuzi, to, co się wydarzyło, zostawiło mnie w osłupieniu. Gdy tylko położyłam truskawkowy tort Zuzi na stole, Ania wskazała na niego i powiedziała: Och, ten wygląda o wiele lepiej. Zanim zdążyłam zareagować, Michał beztrosko przesunął tort Zuzi przed swoją siostrę. Proszę, Ania, możesz wziąć ten, powiedział z szerokim uśmiechem. Zuzia, mająca zaledwie 5 lat, próbowała powstrzymać łzy i cicho zaprotestowała. Ale to mój tort, tato. Michał spojrzał na nią obojętnie i odpowiedział chłodno. Ja płacę za wszystko w tym domu. Ja decyduję, kto co dostaje. Jego słowa były jak nóż wbity w moje serce. Zuzia przygryzła wargę, próbując nie płakać głośno, ale ból w jej oczach był nie do zniesienia. Szybko zabrałam tort, położyłam go przed nią i spojrzałam Michałowi prosto w oczy. Nie możesz tak traktować swojej córki, powiedziałam stanowczo. Michał rzucił mi ostre, zirytowane spojrzenie, ale nic nie powiedział. Tymczasem Zuzia mocno przytuliła tort i szepnęła: Już nie muszę jeść, mamo. Chcę się tylko z tobą pobawić. Delikatnie pogłaskałam ją po głowie. Serce pękało mi na widok jej cichej dzielności. Tej nocy postanowiłam wykąpać Zuzię późno i spać w jej pokoju. Nie mogłam znieść kolejnej minuty z Michałem czy Anią. Ich śmiech dochodził z salonu, ale go zignorowałam. Leżąc w łóżku z Zuzią, przytuloną do mnie, wiedziałam w głębi duszy, że jeśli tak będzie dalej, nie będę w stanie ochronić mojej córki przed emocjonalnymi szkodami, jakie to środowisko jej wyrządzało. I wkrótce nie będę miała wyboru, jak tylko zmierzyć się z rzeczywistością, której tak długo unikałam. Następnego ranka, gdy przygotowywałam śniadanie, Zuzia wbiegła z salonu ze łzami w oczach. Chwyciła mnie za rękę i wskazała na róg pokoju, gdzie trzymana była jej ulubiona skarbonka świnka, prezent od dziadków. Została rozbita na kawałki, a monety, które Zuzia starannie oszczędzała, zniknęły. Mamo, kto to zrobił? Nie mogę znaleźć moich pieniędzy. Zapytała przez łzy, a moje serce się ścisnęło. Zuzia bardzo ceniła tę skarbonkę i każdego wieczoru szeptała jej dobranoc. Starałam się zachować spokój, otarłam jej łzy i delikatnie powiedziałam, żeby usiadła i zjadła śniadanie. Zapytam tatę, co się stało. Zapewniłam ją, choć w środku byłam pełna podejrzeń. Kiedy Michał wszedł do kuchni, natychmiast zapytałam go o skarbonkę. Wzruszył ramionami, jakby to nie miało znaczenia.
Ania pilnie potrzebowała pieniędzy, więc powiedziałem jej, żeby wzięła stamtąd. Po co robisz takie zamieszanie? Odpowiedział chłodno. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Jak mogłeś tak beztrosko wziąć pieniądze, które Zuzia oszczędzała przez cały rok, tylko żeby pomóc swojej siostrze? Czy zdajesz sobie sprawę, jak bardzo Zuzia jest zdenerwowana? To nie są tylko pieniądze. To coś, co ona ceni. Podniosłam głos, nie mogąc powstrzymać frustracji. Michał zmarszczył brwi i mruknął, że jestem przewrażliwiona. Ania to rodzina. Czy ty tego nie rozumiesz? Robisz wielką sprawę z czegoś tak błahego. Odparł. Fala rozczarowania i gniewu we mnie wezbrała. Zdałam sobie sprawę, że Michał postawił potrzeby swojej siostry ponad wszystko inne, włącznie z naszą własną rodziną. Nie chciałam, żeby Zuzia była świadkiem kolejnej kłótni, więc zmusiłam się do zakończenia konfrontacji. Ale to, co wydarzyło się potem, wepchnęło mnie w głębszy kryzys. Tego popołudnia, porządkując szafę w naszej sypialni, ze szuflady, którą Michał zwykle trzymał zamkniętą, wypadł stos dokumentów. Kiedy je podniosłam, zamarłam w szoku. Były to papiery rozwodowe, już wypełnione i podpisane przez Michała. Dokumenty określały podział majątku i stwierdzały, że zrzeka się opieki nad Zuzią. Ręce mi drżały, gdy niezliczone pytania zalały mój umysł. Dlaczego przygotował te papiery, nie mówiąc mi? Czy wszystkie ostatnie konflikty były częścią większego planu? Przypomniałam sobie czasy, gdy Michał naciskał, żebym rzuciła pracę i została gospodynią domową, wielokrotnie podkreślając, że nie muszę trzymać własnych pieniędzy. Nawet sugerował, żebym podpisała umowę poślubną dotyczącą wspólnego majątku. Teraz wszystko miało sens. Michał chciał kontroli nad moimi finansami, żeby używać ich na długi Ani. Prawdopodobnie myślał, że nigdy nie odkryję jego planu. Ale teraz, gdy wiedziałam, nie mogłam dłużej milczeć. Postanowiłam, że muszę natychmiast opuścić ten dom. Nie mogłam pozwolić, żeby Zuzia dorastała w środowisku pełnym kłamstw i niesprawiedliwości. Zebrałam najważniejsze rzeczy i zabrałam Zuzię do domu moich rodziców, który był niedaleko. Gdy tylko weszłyśmy, mama zobaczyła zrozpaczony wyraz mojej twarzy i delikatnie zapytała: Co się stało, Kasiu? Opowiedziałam im wszystko o Ani, Michale i papierach rozwodowych, które odkryłam. Mój tata, zwykle spokojny, nie mógł ukryć gniewu. Dobrze zrobiłaś, przynosząc tu Zuzię. Nie pozwolimy, żeby ten człowiek i jego siostra was dalej krzywdzili, powiedział stanowczo. Mama przytuliła mnie i Zuzię, szepcząc łagodnie. Odpocznij, Kasiu. Jesteś teraz bezpieczna.
Poczułam ulgę, ale wiedziałam, że to dopiero początek prawnej i emocjonalnej batalii. Nie bałam się już. Dla dobra Zuzi zrobię wszystko, żeby ją chronić i odzyskać życie, na które zasługujemy. Siedziałam w salonie moich rodziców, obciążona myślami o tym, co muszę zrobić dalej. Tata skontaktował się ze swoim przyjacielem, doświadczonym prawnikiem specjalizującym się w sprawach rozwodowych i opieki nad dziećmi. Wiedziałam, że to nie będzie szybki ani łatwy proces, ale wsparcie rodziny dawało mi poczucie bezpieczeństwa. Po jednym spotkaniu z prawnikiem otrzymałam jasne instrukcje, jak zbierać dowody potrzebne do ochrony siebie i Zuzi. Kasiu, najważniejsze jest nagrywanie słów Michała i wszelkich nietypowych zachowań, szczególnie gdy mówi o finansach czy opiece. To będą kluczowe dowody, doradził prawnik. Tego wieczoru Michał dzwonił do mnie wielokrotnie. W końcu postanowiłam odebrać, żeby ocenić sytuację. Zaczął rozmowę pozornie łagodnym, ale nacechowanym tonem. Kasiu, gdzie jesteś? Wróć do domu. Musimy porozmawiać. Powiedział, jakby nic się nie stało. Pozostałam spokojna, udając, że nie wiem o papierach rozwodowych. Nie widzę, o czym mielibyśmy rozmawiać. Potrzebuję czasu do namysłu. Odpowiedziałam krótko. Po kilku minutach przepychanek Michał stracił cierpliwość. Jego ton zmienił się na krytyczny i oskarżycielski. Naprawdę myślisz, że możesz po prostu odejść i zabrać Zuzię bez żadnych konsekwencji? Powiedział. Jego głos stawał się ostrzejszy. Po cichu włączyłam funkcję nagrywania w telefonie. Kontynuował. Wiesz, jak źle jest z nami i Anią finansowo. Mamy kłopoty i potrzebuję twoich pieniędzy. Jeśli nie pomożesz, zobaczysz, jak te papiery rozwodowe zadziałają na moją korzyść. Jego słowa potwierdziły wszystkie moje podejrzenia. Michał i jego siostra tonęli w długach, a on zamierzał wykorzystać mnie jako finansowe koło ratunkowe. Po rozmowie wysłałam nagranie mojemu prawnikowi, który odpowiedział pozytywnie. To doskonały dowód, Kasiu. Użyjemy go do negocjacji zarówno opieki, jak i podziału majątku, zapewnił mnie. Kilka dni później otrzymałam więcej informacji od rodziców Michała. Najwyraźniej oni też dowiedzieli się o znacznych długach, które Ania nagromadziła przez hazard i lekkomyślne zakupy. Rodzice Michała byli głęboko rozczarowani odkryciem, że ich syn podpisał się jako poręczyciel pożyczek dla Ani, wciągając ich oboje w kryzys finansowy. W krótkiej rozmowie telefonicznej moja teściowa nie kryła frustracji.
Kasiu, przepraszam za to, co zrobili Michał i Ania. Nasza rodzina nie będzie ich już wspierać, powiedziała surowym tonem. To tylko wzmocniło moją determinację. Michał i Ania nie mieli teraz żadnego innego wsparcia finansowego poza mną, a ja nie zamierzałam na to pozwolić. Zaczęłam ściśle współpracować z moim prawnikiem, żeby dokończyć proces prawny. Papiery rozwodowe zostały oficjalnie złożone w sądzie wraz z dowodami zachowania Michała, włącznie z nagraniem rozmowy telefonicznej i innymi dokumentami. Michał nie spodziewał się, że zareaguje tak szybko i zdecydowanie. Zaczął dzwonić i pisać do mnie częściej, czasem przepraszając, innym razem grożąc, ale ignorowałam każdy telefon. Wiedziałam, że jego zmienne zachowanie było oznaką, że traci kontrolę. Mój prawnik również doradzał mi, żebym nie dała się emocjonalnie manipulować w tej fazie. W kolejnych dniach życie w domu moich rodziców zaczęło się stabilizować. Zuzia stopniowo stawała się szczęśliwsza, jej zmartwiony wyraz twarzy z naszego starego domu zanikał. Spędzałam z nią więcej czasu, zabierając ją do parku i czytając bajki na dobranoc. Te chwile przypominały mi, że robię właściwą rzecz, nie tylko dla siebie, ale też dla Zuzi. W końcu Michał nie miał wyboru i musiał podpisać umowę rozwodową. Mój prawnik wynegocjował warunki, gdzie zgodził się płacić 1600 zł miesięcznie alimentów na Zuzię i nie miał prawa ingerować w jej wychowanie. W ostatniej rozmowie telefonicznej Michał przyznał się do porażki. Kasiu, myliłem się. Przepraszam, ale chyba jest za późno, żeby cokolwiek naprawić. Mam tylko nadzieję, że będziesz szczęśliwa, powiedział. Zakończyłam rozmowę, czując ulgę po raz pierwszy od bardzo dawna. Wiedziałam, że to nie jest idealne zakończenie, ale przynajmniej ja i Zuzia znalazłyśmy spokój. To był dla nas nowy początek i nigdy już nie pozwolę nikomu go zniszczyć. Po tym, jak Michał podpisał umowę rozwodową, poczułam, jakby ogromny ciężar spadł mi z ramion. Proces przebiegł sprawniej niż się spodziewałam, dzięki dokładnemu przygotowaniu i mocnym dowodom, które mój prawnik przedstawił w sądzie. Michał zgodził się płacić Zuzi 1600 zł miesięcznie alimentów i zrzekł się wszelkich praw do ingerowania w jej opiekę. Jednak to nie było już dla mnie najważniejsze. To, czego naprawdę pragnęłam, to nowy start. Życie, w którym ja i Zuzia mogłybyśmy być szczęśliwe bez ciężaru kontroli czy presji.
Kilka tygodni po rozwodzie wróciłam do pracy na pełny etat w firmie projektowania wnętrz, którą pomagałam zakładać przed ślubem. Na początku martwiłam się o pogodzenie pracy z opieką nad Zuzią. Ale na szczęście moi dawni koledzy byli niesamowicie wspierający. Paweł, dyrektor firmy, nawet zaoferował mi stanowisko kierownika projektu, przekonany, że mogę wnieść świeże i kreatywne pomysły do nadchodzących projektów. Zuzia też szybko przystosowała się do naszego nowego życia. Była uwielbiana przez dziadków, którzy rozpieszczali ją w najlepszy sposób, ale pozostawała grzeczna i wesoła. W wieczory, gdy pracowałam do późna, mama zawsze odbierała Zuzię z przedszkola i gotowała jej ulubione posiłki. Pewnego wieczoru, gdy siedziałyśmy razem przy kolacji, Zuzia nagle zapytała: Mamo, czy będziemy tu mieszkać na zawsze? Tu jest o wiele lepiej niż w starym domu. Jej słowa uderzyły mnie jak ukłucie w serce, ale uśmiechnęłam się i delikatnie odpowiedziałam: Tak, kochanie, zostaniemy tu i zawsze będziemy razem szczęśliwe. Moja praca w firmie dawała mi poczucie wolności i autonomii, które straciłam podczas małżeństwa z Michałem. Byłam zaangażowana w kilka ważnych projektów, włącznie z kontraktem na projekt dla sieci luksusowych hoteli. Długie, produktywne dni na nowo rozbudziły moją pasję do pracy, płomień, który nigdy naprawdę nie zgasł. Po raz pierwszy od lat czułam, że żyję dla siebie, a nie po to, by spełniać czyjeś oczekiwania. Stopniowo pozytywne zmiany w moim i Zuzi życiu stały się częścią nowej rutyny. Każdego ranka jadłyśmy razem śniadanie i rozmawiałyśmy o ekscytujących rzeczach na nadchodzący dzień. Zuzia chętnie dzieliła się historiami o nowych przyjaciołach i zabawach w przedszkolu. W weekendy często zabierałam ją do parku, muzeów czy kina. Tworzyłyśmy piękne wspomnienia, powoli lecząc blizny pozostawione przez przeszłość. Pewnego dnia, porządkując stare dokumenty, natknęłam się na nasze zdjęcie ślubne z Michałem. Patrząc na twarz na zdjęciu, nie czułam już smutku czy żalu. Zamiast tego było poczucie spokoju i ulgi. Pokonałam ból, a to dawało mi pewność co do przyszłości. Wiedziałam, że nie jestem sama w tej podróży. Moja rodzina, przyjaciele, a przede wszystkim Zuzia pomogli mi odnaleźć siebie na nowo. Postanowiłam zorganizować małe przyjęcie w domu moich rodziców, żeby im podziękować i uczcić początek nowego rozdziału w moim życiu. Zuzia była zachwycona, pomagając mi dekorować i wybierać jedzenie na przyjęcie.
Otoczona śmiechem i ciepłem bliskich, zdałam sobie sprawę, że naprawdę przeszłam przez najtrudniejszą część. To było miejsce, do którego należałam i nie bałam się już wyzwań, które były przede mną. Pod koniec przyjęcia mama przytuliła mnie i szepnęła: Dałaś radę, Kasiu. Teraz idź i żyj szczęśliwie. Uśmiechnęłam się, czując głęboki spokój po raz pierwszy od bardzo dawna. Wiedziałam, że nadal będą niespodziewane wyzwania, ale teraz byłam gotowa im stawić czoła. Będę dalej budować przyszłość dla siebie i Zuzi, przyszłość, na którą obie zasługujemy.